Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po raz kolejny kryptoinfluencerzy podzielili się na dwie grupy. Jedna z nich twierdzi, że dołek jest za nami i idziemy to the moon. Druga zaś twierdzi, że szczyt i te nowa ATH jest to nasz lokalny szczyt aż przez kolejne najbliższe miesiące i teraz czas na solidną korektę. Dlatego postanowiłem przedstawić Wam własne spojrzenie, pokazać Wam, co widzę oraz moją strategię rozgrywki na najbliższe godziny, dni i tygodnie. Zanim tylko zaczniemy, przypominam, że to, co zobaczycie i to, co usłyszycie, nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. I teraz możemy zaczynać. Na wykresie, na swoim monitorze widzicie wykres Bitcoina na interwale D1. I tak jak co tydzień osoby, które oglądają nasz community call, który prowadzimy co środę na Global Traders, to już znają ten przedział konsolidacyjny Bitcoina, w którym obecnie się znajduje, ok? I dobrze też wiemy, czyli patrząc na to z takiego długoterminowego punktu widzenia, do momentu, kiedy jesteśmy wewnątrz tego przedziału, to nic złego się nie dzieje. Bitcoin po halvingu jest w konsolidacji i dopiero przebicie któregoś z tych poziomów, czyli przebicie ATH bądź też zejście poniżej tutaj 59 224 na wykresie D1 jako potwierdzenie na interwale tygodniowym da nam taką długoterminową podpowiedź, co dalej z Bitcoinem, czy jednak po przebiciu 59 tysięcy idziemy w kierunku przynajmniej 51, 53 tysiące, bądź też przebijając tutaj 70, okolice 74 tysięcy, idziemy w okolice między 80 a 88 tysięcy. Za chwilę zejdziemy na niższe interwały i pokażę, przypomnimy sobie, jakie są te najważniejsze nasze wsparcia i opory na wyższych interwałach. I to, co też sobie mówiliśmy, czyli oczekiwaliśmy tego zejścia w okolice 56 i powrót do tego kanału. Powrót do tego kanału to było fajne miejsce na zajęcie pozycji long, ok? No i teraz mamy tutaj sobie naszą 50 w okolicach 66 500.
Przebicie tutaj naszego 50 kanału konsolidacyjnego daje nam większe szanse na walkę o nowe ATH i zaliczenie przynajmniej tutaj 74 tysięcy SFP i obserwujemy reakcję w tym miejscu. Mamy dynamiczne wybicie, przetestowanie od dołu, także teoretycznie jesteśmy w tej górnej części naszego kanału, co jest byczym znakiem, ok? Ale nie ma niestety tutaj korelacji i jest wiele niewiadomych. Jest wiele niewiadomych i dlatego warto jest tutaj poszukać i wykorzystać różne strategie, aby pomóc określić tutaj potencjalny kierunek. Ok? I teraz, co my tutaj widzimy? Mamy również tutaj nasz kanał konsolidacyjny, ok, tworzący nam tutaj piękną bull flagę, o którym też wiedzieliśmy. I zobaczcie, jaka piękne wybicie powyżej tutaj naszej 50 kanału spadkowego, przetestowanie od dołu, wyciągnięcie do góry, przetestowanie tego miejsca, ok, i reakcja później od dołu, ponowne przetestowanie. Także w tym momencie jest duża szansa, że przynajmniej będziemy iść w kierunku tutaj naszej 50, a w konsekwencji w okolice właśnie 58, 56 tysięcy SFP i dopiero z tego miejsca wybicie. Ok? Równie dobrze, jeżeli Bitcoin chciałby się zachować byczo, możemy właśnie zejść sobie do tego miejsca, zebrać płynność z okolic 64 i mocne wyciągnięcie do góry. Także warto mieć zaznaczoną tą linię 50 naszej bull flagi, aby tutaj szukać podpowiedzi. Nie zmienia to faktu, że pięknie tutaj Bitcoin nam na ten trend reaguje. Ok? No i teraz, co dalej? Co dalej? Czyli jeżeli my już wiemy, że jesteśmy, zareagowaliśmy i jesteśmy tutaj w konsolidacji, cały czas jeszcze jest jedna wielka niewiadoma, dlatego nie ma co tutaj wróżyć z fusów, tylko cierpliwie czekać. Chodzi tutaj przede wszystkim o osoby, które rozgrywają swingowo bądź też spotowo. Z drugiej strony osoby, które uprawiają day trading, no to warto, abyśmy sobie się przyjrzeli na niższy interwał i zobaczyli, jakie tutaj mamy poziomy, jakie tutaj mamy podpowiedzi, ok? No i teraz, ok. Tu już dobrze wiemy, tu już sobie omawialiśmy, czyli mieliśmy wyznaczony nasz resistance range, piękna reakcja, zresztą shortowaliśmy z tego miejsca, ok. Później mamy, zobaczcie, przetestowany piękny naszą kluczową D1 w korelacji tutaj z naszym kanałem równoległym, naszą 50, ok. Zobaczcie, ok, to jest ten kanał właśnie. Mamy przetestowanie, wyciągnięcie z tego miejsca, rozgrywaliśmy sobie pięknie shorta.
I teraz, tutaj już tego nie ma, ale oczekiwaliśmy dojścia i wyciągnięcia tego miejsca w okolice 70 280. Jeżeli nastąpi reakcja przy tym poziomie, no to było fajne miejsce na zajęcie pozycji na short. Wczoraj również rozgrywaliśmy tego shorta. Ja osobiście tego shorta już zamknąłem. Już tego shorta zamknąłem. Obecnie jestem w shorcie, ale odpuściłem już bitcoina, ponieważ jesteśmy teraz po środku tutaj naszych pomocniczych poziomów wsparć i oporu. Więc jaki jest teraz plan na rozgrywkę i to, co ja widzę? Pomimo tego, że mieliśmy dzisiaj piękny taki wystrzał, zobaczcie, mieliśmy tutaj piękne takie wyjście do góry, gdzie już tu pojawiła się nadzieja, że jednak idziemy zaliczać 70 tysięcy plus. Ja rozgrywałem dzisiaj i nadal zresztą rozgrywam shorty. Napisałem na Discordzie, nie podoba mi się to wybicie do góry, uważam, że jest to ubieranie longujących i postawiłem bet, że czas tutaj na korektę. Jednak czy ta korekta będzie aż tak głęboka? No tego jeszcze nie wiemy. Mamy pierwszy przedział, czyli tu mamy pierwszy przedział, ok? Który może być zaliczony i może nastąpić reakcja. Kiedy będzie reakcja? Teoretycznie fajne miejsce na zajęcie pozycji long, jednak w mojej ocenie ten przedział, w którym się tutaj, który teraz Wam tu przedstawiam, to już nie jest aż tak ważne miejsce. Pamiętajmy, że to powinniśmy interpretować i te poziomy na zamknięciu świecy D1. Także my spokojnie możemy na niższych interwałach sobie wejść i D1 zamknąć powyżej, bądź też D1 zamknąć poniżej tego miejsca i dopiero tutaj mamy 100% podpowiedź, co dalej. Patrząc na samą reakcję, no to tutaj to już wymaga to doświadczenia, podjęcia tutaj trudnej decyzji na podstawie właśnie wieloletnich obserwacji. Dlatego zawsze zachęcam, że nie ma drogi na skróty, trzeba te swoje godziny przesiedzieć nad wykresami, aby znać pewne zależności i pewne zachowania, co nadal nigdy Wam nie da tej stuprocentowej pewności, ale z drugiej strony na pewno może Wam to tylko i wyłącznie pomóc, a nie zaszkodzić. Także moja opinia jest taka, że tutaj zejdziemy, tutaj może nastąpić reakcja, czyli wiele tutaj traderów na podstawie tutaj swing failure pattern będzie próbowało longować, ok? Wydaje mi się jednak, że tutaj powstanie niższy szczyt i my będziemy schodzili poniżej. I tutaj mamy jeden poziom wsparcia, 65 181, jednak śmiem twierdzić, że takim bardzo ważnym wsparciem to jest tutaj dopiero ten przedział. Tutaj mamy przedział w korelacji z naszą 50 bull flagi. Okay. Mamy tutaj przedział support range'a, warto go zaznaczyć, 64 150 a 63 100. Dodatkowo mamy tutaj wsparcie 4-godzinne 63 731.
Także bardzo, bardzo ważne miejsce na mapie Bitcoina. Ok? Więc osobiście, jeżeli miałbym teraz szukać longa, dopiero kiedy zobaczymy reakcję z tego miejsca i to jest trade o większym prawdopodobieństwie, że on może wyjść. Stop lossa ustawiamy poniżej tego wicka i cierpliwie czekamy, co się wydarzy. Ale żeby życie nie było takie proste i żeby trading też nie był taki prosty, tutaj niestety, niestety mamy również bardzo ważne miejsce, które jeszcze nie zostało zaliczone. Nie wiem, czy wy pamiętacie, my już w tym miejscu mieliśmy wyznaczony ten support range. On został co prawda muśnięty. Jest to przedział między 60 231 a 59 699. Ok? On został muśnięty. To, co ja tutaj oczekiwałem, że jednak te 59 670 700 zostanie zaliczone. Dlatego mamy tutaj również 60 tysięcy. Taki to jest poziom psychologiczny bardzo ważny. Dlatego jeżeli Bitcoin zacznie schodzić poniżej tutaj naszej 50 konsolidacji i zaczniemy utrzymywać się poniżej kluczowego poziomu i tej D1, to jest fajne miejsce na takiego skalpowego shorta, przynajmniej do tego poziomu. Tutaj należy część zrealizować tej pozycji, ponieważ już z tego miejsca może odbić, zabezpieczyć już sobie na cenie wejścia, ponieważ będzie tutaj szansa na to, aby zejść w okolice 60 tysięcy, 59 600 i dopiero nowe ATH. Okay? Także warto zwrócić uwagę. Także mamy pierwsze miejsce, mamy drugie swoje miejsce i mamy tutaj trzecie miejsce, gdzie ta reakcja może nastąpić. Teraz słuchajcie, no to co dalej z tym Bitcoinem? Co dalej z tym Bitcoinem? Czy on teraz z tego miejsca może wyskoczyć do góry? Pewnie, że tak, ponieważ zobaczcie, na mniejszych interwałach to jest nasze dolne wsparcie, ok? A to jest nasze górny opór. I my jesteśmy obecnie w takiej mniejszej konsoli. Okay? Także tutaj te ruchy, dlatego teraz nie warto tutaj zajmować jakiejkolwiek pozycji, ponieważ te ruchy teraz tutaj mogą być naprawdę dla wielu osób niezrozumiałe. A tak naprawdę mamy 50-50, co tutaj się wydarzy. Dlatego tu trzeba się uzbroić zwyczajnie w cierpliwość, aby mieć jakikolwiek punkt odniesienia. Można szukać sobie tutaj podpowiedzi. Między innymi zobaczcie. Jakiś czas temu pokazałem wam tutaj wykres Ethereum do BTC. To nam podpowiada, co się może wydarzyć na altcoinach, kiedy będzie ten alt season i o czym mówiliśmy. To jest pierwsza podpowiedź, że po przebiciu tego poziomu będzie fajny wystrzał na altach. Tak też się wydarzyło, ale dopiero potwierdzenie tej siły na altcoinach będzie po przebiciu naszej kluczowej D1, którą już znamy od ponad tygodnia. I zobaczcie, mamy dwukrotnie przetestowane na niższych interwałach w punkt. Zobaczcie, na 4-godzinówce reagujemy i dzisiaj była ponowna próba. Ok? Zobaczcie, formacja świecowa zwiastująca zmianę trendu, reakcja na kluczową D1, no i niestety albo stety nie ma tej siły. Dlatego do momentu, kiedy jesteśmy teraz poniżej naszej kluczowej D1, ale pamiętajcie, że liczy się zamknięcie, istnieje większe prawdopodobieństwo, że tutaj na altcoinach będzie korekta. Dlatego bardzo mocno uważajcie na to, co się obecnie będzie działo na rynku. To też mi podpowiada, że wolę rozgrywać shorty day tradingowo, a nie longi. Dlatego też jestem i na Nocie, i na Wifie, i na Flokim, i na Ethereum. Jestem w shortach. Ok? Kolejna sprawa jest taka, zobaczcie, nasze DXY i o czym my sobie rozmawialiśmy. Mieliśmy wyznaczony ten przedział, ok, ten nasz support range, który jest niezwykle ważny. W tym miejscu już o tym wiedzieliśmy. Ten docelowy spadek, na razie tutaj DXY, czyli nasza siła dolara, jest tutaj w trendzie spadkowym. Zobacz, cały czas mamy niższe dołki, niższe szczyty, więc wszystko gra, ale reagujemy. Więc do momentu, kiedy jesteśmy w tym support range'u powyżej tutaj naszych tych wsparć, może jest to wystarczające miejsce, aby nastąpiła nawrotka. DXY działa przeciwstawnie, oczywiście nie jeden do jednego, ale kiedy DXY, czyli nasz dolar nam rośnie, jest to nam podpowiedź, że krypto może iść na południe. Dlatego warto tutaj obserwować, ponieważ zobaczcie, mamy ponowną reakcję, tworzy nam się tutaj wyższy dołek i teraz musimy obserwować, co się wydarzy. To również na ten moment, kiedy utrzymujemy się powyżej tego support range'a, pokazuje nam, że bardziej opłaca się w mojej ocenie rozgrywać shorta, oczywiście w krótkim terminie. Ok? No i teraz mamy <clears throat> bitcoina. I teraz mamy bitcoina, naszą dominację. I dobrze wiemy, też o tym rozmawialiśmy. Mamy naszą długoterminową linię trendu wzrostowego. Cały czas, zobaczcie, na nią reagujemy. Ok? Czyli jeżeli utrzymamy tą linię trendu i będziemy powyżej, jest to oznaka, że tutaj ta dominacja może zacząć nam rosnąć. A jak dobrze wiemy, kiedy dominacja bitcoina nam rośnie, no to altcoiny albo zachowują się stabilnie, delikatnie idą sobie razem z bitcoinem, bądź też nawet mogą przeżywać korektę, kiedy dominacja idzie do góry, ale jednak cena bitcoina utrzymuje się stabilnie, ale z tendencją spadkową.
Dlatego to również mi podpowiada na ten moment, że bardziej mi się opłaca grać shorty, ale pytanie będzie, co dalej, ponieważ jeżeli dominacja Bitcoina zacznie nam uciekać do dołu, a Bitcoin będzie utrzymywał się stabilnie, bądź też będzie szedł do góry, będzie to sygnał, że alty dostaną mega fajną pompę. Wtedy w korelacji musimy obserwować zachowanie w tym miejscu. Ok? No i oczywiście DXY jako podpowiedź i nasze SP500 również tutaj szukamy korelacji, co się może wydarzyć, co się może tutaj wydarzyć. Mam nadzieję, że to wszystko. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Jeżeli czegoś nie wiecie, to pod filmem znajdziecie link do Discorda Global Traders, do naszej darmowej społeczności, gdzie codziennie dzielę się swoimi przemyśleniami, swoimi setupami. Również jest kryptobloger, który tak samo prowadzi swój portfel na żywo oraz codziennie dzieli się swoimi przemyśleniami odnośnie rynku. Co tydzień spotykamy się na live, na community call. Kilka razy w tygodniu mamy wieczorne live tradingi. Również jest Mikołaj, nasz specjalista od danych on-chain i kilku, kilku ciekawych traderów, którzy również dzielą się swoimi setupami oraz przemyśleniami. Także zapraszam serdecznie, oczywiście osoby zainteresowane i chętne. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanego wieczoru.